Jest nigga, czy to już by był Zadymiarz? Zadymiarze epicki, mamy tą! Otwórz tą skrzynkę! To to jest, to to jest? Witam was wszystkich, ja wiem, ja wiem, że miałem już nie wydawać więcej pieniędzy w Brawl Stars, ale popatrzcie tylko na to, co jest w sklepie. No zobaczcie, tutaj są fajne pakieciki, no które po prostu muszę kupić, także dzisiaj będziemy traktować sobie skrzyneczki Brawl Stars. Uwaga, uwaga! Jeżeli chcesz wygrać kartę Google Play o wartości 100 złotych, za które możesz kupić nawet 360 gemów w Brawl Stars, wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem. zasubskrybujesz ten kanał, napiszesz komentarz na temat tego odcinka i zaobserwujesz mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. I jedziem z tym śledziem. Tutaj mamy dwie skrzyneczki. Mamy 30 klejnotów. 30 klejnotów, słuchajcie. Będzie zadymiasz? Czy będzie zadymiasz? Słuchajcie. Ile przedmiotów? 5. Nic się nie trafi. Dlaczego? Bro, z tym nie lubisz, no! <laughs> nic nie będzie, jak zawsze. Jak zawsze, ale no, jeszcze będziemy otwierać, bo to jest. To jest po prostu. Silniejsze ode mnie. To jest silniejsze ode mnie. Ja muszę, muszę tutaj otwierać sobie mega megaboksiki, bo mega megaboksiki są fajne. Ja chcę trafić legendy. Chciałbym w końcu dropić te legendy. Tu znowu mam 5 przedmiotów i nic mi się nie trafi. Tylko te punkty mocy, które mi są wcale nieprzydatne do niczego, no? Dlaczego mi tak się to wszystko. Tutaj dzieje, no. Aaaa! Nie chcę. Ale no, Ale tu jest jeszcze jeden pakieci, który. który no, no, kupimy, no, kupimy. I tutaj. Ja coś tak czuję. Ja coś tak tu czuję. Posłuchajcie, że tu będzie. Ja tu. Węszę legendę. Węszę legendę w tych dwóch skrzynkach. Ja tutaj coś czuję. Ja po prostu czuję tutaj takiego leonika, który nam wypadnie. Mówi, mówię wam. Ja czuję leona. Poszło, poszło. 23 zł. Mgnieniu oka 40 klejnotów. To jest oczywiście spoko, bo będziemy mogli otwierać kolejne mega boksy. 1100 monet i uwaga, to jest ta chwila napięcia. Uff, wdech. Wydech. Wdech, wydech. O, przemych, uspokój się. Uspokój się, dobra. Naciskam, naciskam. Będzie 6. Płagam 5. Dlaczego? Dlaczego? Super Co ja takiego wam zrobiłem, że. No, ja chcę po prostu trafić legendę, ja tutaj czuję, czuję, że tutaj coś musi się trafić, no, to ten Leon tutaj wisi w powietrzu, albo jakakolwiek inna legenda, punkty mocy, no, proszę, no, nie żartujmy sobie z siebie, jesteśmy poważnymi ludźmi, nie żartujcie ze mnie, no, niezadowolony jestem, ale może w tej skrzynce, w tej drugiej skrzynce, o, w tej drugiej skrzynce może będzie coś dobrego, Posłuchajcie, słuchajcie, ja boję się, ja boję się dotknąć tego palcem. Ach. Nie, muszę to zrobić, muszę to zrobić. Dobra, klikam, klikam i nie patrzę. Oby to było sześć przedmiotów. O, nie podglądam, nie podglądam, nie patrzę. Może to będzie zadymiać. nie wiem, nie wiem. Już się otworzyło? Nie, jeszcze się otworzyło. Dobra, chyba już popikałem No nie! Nie! Punkty mocy! Punkty mocy! Ciągle te punkty mocy mnie prześladują, no. Mam 96 gemów, ale słuchajcie, słuchajcie. Nie będziemy tutaj, jak jak jakieś słabi gracze w Brawl Stars, otwierać sobie po 4 megaboksy. Nie, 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 nie. Słuchajcie, to nie ze mną te numery. Nie ze mną te numery. Ja kupię, ja kupię w tym momencie 950 gemów. Rozumiecie to? 950 gemów za 240 zł. Ja w tym momencie stracę te 240 zł. Ale no, chciałbym mieć legendę. Mój czas, to jest mój czas, to jest moja chwila. I zanim sobie otworzymy tutaj e, tego mega boxa, to spróbujemy otworzyć, spróbujemy otworzyć jedną, darmową, dużą skrzynkę. Otworzymy tę jedną, darmową, dużą skrzynkę. Może to będzie, może to jest właśnie to nasze przeznaczenie. suszą trzy przedmioty. Czy będzie migało? Jest miga! Jest miga! Czy to już by był zadymiarz? Czy to Jest zadymiarz, słuchajcie! Co to będzie? No nie, gadżet. Gadżet do poko. Ja chcę zadymiarza, no, chociaż no ten gadżet, no, lepsze, lepsze to NIŻ nic, wiadomo, ale ale ja chcę, ja chcę zadymiarza. To w tym odcinku musi się otworzyć zadymiarz, bo po prostu ja nie będę mógł spać wtedy w nocy, będę cierpiał na bezsenność. Ja jestem teraz bardzo mocno zirytowany. Jestem bardzo mocno zirytowany, słuchajcie, że nie wiem, biorę tego śledzia i i otwieram jeszcze jedną skrzynkę śledziu, musisz przynieść mi szczęście. Ta darmowa skrzyneczka, tutaj z tego karneciku. O, dobra, nacisnął śledź. Dobra, jedziemy z tym śledziem, pamiętajcie, to jest motto życiowe. Jedziemy z tym śledziem. No, otwórz tą skrzynkę! Halo! Halo, o, nareszcie, nareszcie otworzył tą skrzynkę. Dobra. Mordo, mordo, to będzie coś, to będzie coś specjalnego. 30 monet. Punkty mocy. No nie, nie, dobra. Nara, spada, już się nie lubię. Duża skrzynka. Big box. Jak beatbox. Pum, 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 pii, eszkara, eszkara, i lecimy! Jest tutaj? Nic. Tu nic nie ma. W tej krzyczce nie ma, bo słuchajcie, mamy tutaj jeszcze do otworzenia 29 skrzynek, także aż wydamy te wszystkie gemy, będziemy otwierać sobie skrzyneczki. Lecimy porządnie tutaj z temacikiem. Jest! Jest zadymiasz, jest zadymiasz! Frank! Frank, zadymiarz epicki! Mamy to, mamy to, ale to nie jest legenda, chociaż już dobrze się zaczęło to otwieranie. Woohoo! Mamy to! Mamy to! Dobrze. Lecimy z następnymi skrzyneczkami. Może jak te Big Boxy są lepsze od Mega Boxów. Otwieramy. Ja czuję, że tutaj będzie tutaj będzie legenda. Tu będzie legenda. Popatrzcie na to. Otwieramy. Mamy tutaj trzy przedmioty. Nie ma nic. Ajajaj, ajajaj, ale, ale, wyczuwam, że dzisiaj coś jeszcze pojawi w tym odcinku. To nie będzie tylko Frank, ale, i ten gadżet oczywiście, bo nie, zap... nie zapominajmy o tym gadżecie, ale będzie też legenda. Będzie, będzie, to będzie legendarny odcinek, który przejdzie do historii. Zaufajcie mi. pow, pow. Kolejna skrzyneczka, taka przyjemna tutaj. Fajnie jest. Jest! Miga! Miga! Kolejny! Jest jeden, jeden no, tu będzie za dymiasz kolejny. Ja nie patrzę, ja zamykam oczy, bo ja, bo ja nie chcę na to patrzeć. Co to jest, co to jest, co to jest? Wy już to pewnie widzicie. Ja teraz to widzę. Leon, Leon, Trafiłem... Że coś się będzie działo! Jest leon! Mamy leona! Mamy! Mamy leona! Mamy to! Uh. Ja nie wierzę w to, co się teraz stało, ale mówiłem cały czas, że będzie leon! Mówiłem do samego początku! Uhuhu! Co tu się teraz stało, moi drodzy? Ja pierdzielę! Frank Leon, Gadget, Dopoko, no nie mam pytań, co tu się stało Lecimy z kolejnymi skrzynkami, bo mam teraz taką chcicę na te skrzynki Że to w ogóle nie mieści się w głowie O ja pierdziele, co za emocje, naprawdę Powinienem chyba dać się do, do najlepszych reakcji, które tworzę na trafienie legendy i Chyba to zrobię w kolejnym odcinku, sam siebie dam jako pierwszy podpunkt Bo nie chcę wiedzieć, co sobie sąsiedzi pomyśleli, którzy tutaj mieszkają na górze O ja pierdziele ja pierdzielę co za euforia radości. No za to musicie widzowie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no. ho, <noise> <noise> Powiem wam, że jestem szczęśliwy. Jestem zwyczajnie szczęśliwy i cały dzień Browsers mi zrobił. A tak na niego narzekamy, widzicie? Dobry, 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 dobry. Super ser. Kocham, kocham tą firmę. Kocham, kocham was, naprawdę. Następną skrzyneczkę, teraz dużą skrzyneczkę otworzymy sobie. U. Nosem, nosem otworzymy. To będzie warto, mówię Wam. Noskiem jest zawsze wartownie. Nosek jest spoko. Pu, jak poko. Pu, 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 pu. Słuchajcie, ja tutaj mam w ofercie jeszcze mega boxika za 60 gemów. I ja myślę, że doskonałym, doskonałym pomysłem będzie otworzyć go właśnie w tym momencie, na tym odcinku. To są właśnie te emocje, to są te skrzynki. Mamy pięć przedmiotów, ale co mnie to obchodzi? Ja mam Leona. Ja mam Leona, słuchajcie. Nikt nie ma teraz podjazdu do mnie. No to jest Leon, to jest Leon trafiony jest skrzynki, no ja się czuję jak król, jak, jak nie wiem, no... To są, to są emocje, słuchajcie, to jest właśnie to! Jest! Miga, miga, będzie kolejna postać, będzie kolejna postać, słuchajcie! Ostatnio zamknąłem oczy, ja teraz się odwrócę, ja teraz się odwrócę i nacisnę. Co to będzie? Co to będzie? Jackie, Jackie też jest dobrą postacią, i mamy tutaj już trzech zadymiarzy w tym openingu, co jest kompletnym odlotem, słuchajcie. Ja się jaram w opór, no Jackie, Jackie, bardzo rzadki zadymiarz. Sztos, sztos, naprawdę. Mega, mega się cieszę. Nareszcie mam farta po tylu wydanych pieniądzach, no. Ja coś, ja coś czuję, że jeszcze coś nam dobrego poleci. Czy to będzie ta skrzynka? Czy to będzie ta skrzynka, w której będzie może kolejna legenda, której, której poleci nam to? Uwaga. Trzy przedmioty. Trzy przedmioty. I nie ma, nie ma nic, są tylko punkty mocy. O, jeszcze akurat starczy nam na dwie skrzyneczki, także ostatnie dwie skrzynki w tym mega epickim odcinku, który okazał się. No, wywaliło moją radość totalnie poza skalę, słuchajcie. Trzy przedmioty. Jest jeszcze jedna postać, no nie wierzę w to, co się dzieje. Co? Supercell, kocham cię, kocham cię, po prostu. Uwaga, otwieram to. Jest, jest postać, jest postać, jest postać. Co to jest? Bi, bi, bi. Mamy bi, to słodkiutką bi. Co jest? Ja nie mam pytań. Słuchajcie, ludzie. Ha! Mamy bi, mamy bi, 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 bi. bi. Wuhu! Wuhu! Mówiłem! Już mówiłem, że jeszcze się coś trafi? Miałem rację! Miałem rację! Słuchajcie! Epicki najlepszy opening na YouTubie! Ostatnia skrzynka, jak tu jeszcze by poleciała postać, to ja nie mam pytań, co się dzieje, słuchajcie! Uwaga! Uwaga! 3! Nie, tu już nie poleci nic, ale i tak mega się jaram, słuchajcie! Popatrzcie, jak teraz wygląda moje konto! Za dymiarze! Popatrzcie na to! Leon! Leon! Bi! Frank, Jackie, to jest coś pięknego i lecimy po wszystkich zadymiarzy. Lecimy po wszystkich zadymiarzy, słuchajcie, na tym koncie udowodnię Wam, że z samych openingów, nie kupując żadnej legendy, będziemy mieli wszystkich zadymiarzy. Mega się jaram, mega się cieszę, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Walajcie na mojego Instagrama przemoPBG. Oj, e, słuchajcie, aż mi zabrakło słów. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem. Cieszę się mega, mam nadzieję, że wy też się cieszycie, że podałam się ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym openingu i w kolejnym odcinku Siemano!